Czy pamiętasz ten moment, gdy po raz pierwszy zauważyłeś, że twoje ciało nie reaguje już tak jak kiedyś? Ten niepokojący moment, gdy uświadomiłeś sobie, że twoja energia nie jest już taka sama, a pamięć zaczyna płatać figle? Jeśli masz ponad 50 lat, prawdopodobnie doskonale znasz to uczucie, jakby twoje ciało powoli zaczynało cię zdradzać, mimo że twój duch pozostaje młody i pełen życia. To niesprawiedliwe, prawda? Dzisiaj chcę podzielić się z tobą informacjami, które mogą całkowicie odmienić twoje podejście do zdrowia i długowieczności. Odkryliśmy przełomowe rozwiązanie, które pomogło tysiącom osób w twoim wieku odzyskać witalność, poprawić funkcje poznawcze i cieszyć się niezależnością przez długie lata. Obiecuję ci, że po obejrzeniu tego filmu twoje podejście do codziennych wyborów żywieniowych zmieni się na zawsze, otwierając drzwi do zdrowszego i szczęśliwszego życia, o jakim nawet nie śmiałeś marzyć. Zanim zaczniemy, chcę cię powitać. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Jeśli podoba Ci się ten film, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla Ciebie. Zaczynajmy! Wyobraź sobie, że istnieje grupa produktów spożywczych, która może działać jak naturalne lekarstwo dla Twojego ciała, wzmacniając funkcje mózgu, chroniąc serce, wspierając tarczycę i pomagając utrzymać idealną wagę. Te produkty są łatwo dostępne, przystępne cenowo i, co najważniejsze, smaczne. Mówię o orzechach, tych niewielkich skarbach natury, które kryją w sobie potężne właściwości zdrowotne. Jednak nie wszystkie orzechy są sobie równe. Niektóre mogą być twoimi największymi sprzymierzeńcami w drodze do lepszego zdrowia, podczas gdy inne mogą potajemnie sabotować twoje wysiłki. Dziś przedstawię ci 5 orzechów, które powinieneś włączyć do swojej diety oraz 5, których powinieneś unikać. Ta wiedza może dosłownie przedłużyć twoje życie i poprawić jego jakość. Zacznijmy od tych orzechów, które powinny znaleźć się w twojej diecie codziennie. Pierwszy. Orzechy włoskie. Prawdziwe bomby dla mózgu. Czy zauważyłeś kiedyś, że orzechy włoskie wyglądają podobnie do mózgu? To nie przypadek. Natura Często daje nam wskazówki co do właściwości różnych pokarmów poprzez ich wygląd. Orzechy włoskie są niezwykle bogate w kwasy omega-3, które są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania mózgu. Te nienasycone kwasy tłuszczowe pomagają zmniejszyć stan zapalny w organizmie, chroniąc komórki mózgowe przed stresem oksydacyjnym, który przyspiesza procesy starzenia się umysłu. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazały, że regularne spożywanie orzechów włoskich może spowolnić proces pogorszenia funkcji poznawczych związanych z wiekiem. Pani Barbara, 67-letnia była nauczycielka, zaczęła dodawać garść orzechów włoskich do swojego porannego jogurtu. Po 3 miesiącach zauważyła znaczną poprawę w zapamiętywaniu nazwisk i numerów telefonów, co wcześniej sprawiało jej coraz większą trudność. To jakby ktoś włączył światło w pokoju, który powoli pogrążał się w ciemności, powiedziała mi podczas naszego ostatniego spotkania. Drugie, migdały, strażnicy zdrowia serca. Migdały są bogate w witaminę E, magnez i zdrowe tłuszcze, które wspierają prawidłowe funkcjonowanie układu sercowo-naczyniowego. Ich wysoka zawartość błonnika pomaga utrzymać zdrowy poziom cholesterolu, podczas gdy ich chrupiąca konsystencja sprawia, że są idealnym zamiennikiem dla niezdrowych przekąsek. Większość z nas nie zdaje sobie sprawy, że po 50. roku życia ryzyko chorób serca znacznie wzrasta, a prosty nawyk, taki jak zamiana słodkiego podwieczorku na garść migdałów, może mieć ogromny wpływ na nasze zdrowie. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz 2 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Trzeci, pistacje. Twoi sojusznicy w kontroli wagi. Proces łuskania pistacji naturalnie spowalnia ich spożycie, co czyni je doskonałymi dla świadomego jedzenia. Ich kombinacja białka i błonnika pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, zapewniając długotrwałą energię. Wiele osób po 50 zauważa, że ich metabolizm zwalnia, a utrzymanie zdrowej wagi staje się coraz trudniejsze. Pistacje mogą być twoim sekretnym sprzymierzeńcem w tej walce. Zawierają mniej kalorii niż większość innych orzechów, a proces ich łuskania naturalnie spowalnia jedzenie, dając twojemu organizmowi czas na zarejestrowanie uczucia sytości. Pan Marek, 57-letni inżynier na emeryturze, zmagał się z nadwagą przez lata. Kiedy zaczął zastępować swoje popołudniowe przekąski pistacjami, zauważył, że naturalne tempo jedzenia pomogło mu lepiej kontrolować apetyt.
Nigdy nie sądziłem, że coś tak prostego może tak bardzo zmienić moje nawyki żywieniowe, przyznał podczas naszego programu Wellness. 4. Orzechy brazylijskie. Wsparcie dla tarczycy. Tylko jeden orzech brazylijski zawiera całe dzienne zapotrzebowanie na selen, minerał kluczowy dla prawidłowego funkcjonowania tarczycy. Jest to szczególnie ważne po 50. roku życia, kiedy problemy z tarczycą stają się coraz bardziej powszechne, zwłaszcza u kobiet. Niedoczynność tarczycy może prowadzić do zmęczenia, przybierania na wadze i ogólnego pogorszenia samopoczucia, symptomów, które często błędnie przypisujemy po prostu starzeniu się. Wyobraź sobie, że możesz przeciwdziałać tym problemom, jedząc zaledwie 2 orzechy brazylijskie dziennie. Tarczyca jest jak niewidoczny dyrygent orkiestry twojego metabolizmu. Gdy funkcjonuje prawidłowo, wszystko inne w organizmie działa harmonijnie. Badania opublikowane w Journal of Nutrition wykazały, że odpowiedni poziom selenu może zmniejszyć ryzyko chorób tarczycy o nawet 40%. Jednak uwaga, więcej nie znaczy lepiej. Zbyt duża ilość selenu może być szkodliwa, dlatego nie przekraczaj 2-3 orzechów brazylijskich dziennie. 5. Orzechy pekan, mistrzowie antyoksydantów. Spośród wszystkich orzechów, to właśnie orzechy pekan zawierają najwięcej przeciwutleniaczy, które pomagają zwalczać stres oksydacyjny przyspieszający starzenie się organizmu. Ich słodki smak sprawia, że są wszechstronne zarówno do potraw wytrawnych, jak i zdrowszych opcji deserowych. Wiele osób nie docenia potęgi przeciwutleniaczy w walce z procesami starzenia. Te niezwykłe związki chronią nasze komórki przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, które są jak mikroskopijna rdza atakująca nasze ciało od wewnątrz. Orzechy pekan zawierają więcej przeciwutleniaczy niż jakiekolwiek inne orzechy, co czyni je potężnym sojusznikiem w walce o twoje zdrowie i długowieczność. Co więcej, ich naturalny, słodkawy smak może zaspokoić ochotę na słodycze w zdrowszy sposób. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Teraz, gdy wiemy już, które orzechy powinny stać się twoimi codziennymi sprzymierzeńcami, przyjrzyjmy się tym, których powinieneś unikać lub znacznie ograniczyć. 1. Orzechy makadamia, bomby kaloryczne. Chociaż są pyszne, Orzechy makadamia mają najwyższą zawartość tłuszczu i kalorii wśród popularnych orzechów. Pani Krystyna, emerytowana pielęgniarka, która spożywała je codziennie, była zaskoczona, gdy odkryła, że przyczyniały się do jej niewyjaśnionego przyrostu wagi, mimo jej skądinąd zdrowych nawyków żywieniowych. Jedna porcja orzechów makadamia, około 30 gram, zawiera prawie 200 kalorii i 29 gram tłuszczu. To prawie dwa razy tyle, co w migdałach. Jeśli zmagasz się z utrzymaniem zdrowej wagi, te orzechy mogą niepostrzeżenie sabotować twoje wysiłki. Nie oznacza to, że musisz całkowicie z nich zrezygnować, ale traktuj je jako rzadki przysmak, a nie codzienną przekąskę. 2. Komercyjnie prażone nerkowce, ukryty sód i oleje. Wiele komercyjnie przygotowanych nerkowców zawiera nadmierną ilość sodu i niezdrowych olejów. Kobieta z łagodnym nadciśnieniem doświadczyła nieoczekiwanego skoku ciśnienia krwi, który jej lekarz powiązał z jej codzienną porcją mocno solonych nerkowców. Czy wiesz, że niektóre marki dodają do swoich prażonych nerkowców oleje utwardzone, które zawierają tłuszcze trans? Te tłuszcze są jednymi z najbardziej szkodliwych substancji, jakie możemy spożywać, zwiększając ryzyko chorób serca i udaru mózgu, dwóch głównych zagrożeń zdrowotnych dla osób po 50 roku życia. Jeśli lubisz nerkowce, wybieraj te surowe lub prażone samodzielnie w domu, gdzie masz kontrolę nad dodanymi składnikami. 3. Orzechy w czekoladzie. Przesada cukrowa. Pomimo zdrowego rdzenia, orzechy oblane czekoladą często zawierają więcej cukru niż wartości odżywczych. Kobieta, która myślała, że dokonuje zdrowego wyboru, jedząc migdały w czekoladzie zamiast cukierków, była zaskoczona, gdy jej rutynowe badania krwi wykazały podwyższony poziom cukru we krwi. Jedna porcja orzechów oblanych czekoladą może zawierać nawet 3 łyżeczki dodanego cukru. Po 50. roku życia nasze ciała stają się coraz mniej efektywne w przetwarzaniu cukru, co zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu 2 i innych chorób metabolicznych. Jeśli pragniesz słodkiej przekąski, lepszym wyborem będzie garść surowych orzechów z kilkoma kostkami gorzkiej czekolady zawierającej minimum 70% kakao na boku. W ten sposób nadal możesz cieszyć się smakiem czekolady, jednocześnie korzystając z jej potencjalnych korzyści zdrowotnych bez nadmiaru cukru.
4. Mocno przyprawione mieszanki orzechów, sztuczne dodatki. Wiele przyprawionych mieszanek orzechów zawiera sztuczne składniki, nadmiar sodu i ukryte cukry. Podczas sześciomiesięcznego wyzwania Wellness uczestnicy, którzy wyeliminowali przyprawione mieszanki orzechów, zgłaszali zmniejszenie wzdęć i mniej problemów z trawieniem. Niektóre z tych mieszanek zawierają glutaminian sodu, MSG i inne wzmacniacze smaku, które mogą wywoływać reakcje u wrażliwych osób. Co więcej, te dodatki często maskują naturalny smak orzechów, który sam w sobie jest bogaty i satysfakcjonujący. Pan Janusz, 64-letni emerytowany nauczyciel, przez lata cierpiał na regularne bóle głowy po południu. Kiedy wyeliminował ze swojej diety mocno przyprawione mieszanki orzechów, jego tajemnicze bóle głowy znikły w ciągu tygodnia. To było jak rozwiązanie zagadki, której nie mogłem rozwikłać przez lata, powiedział podczas naszego spotkania grupy wsparcia. 5. Gotowe mieszanki Trail Mix. Zakłamane porcje. Choć wygodne, gotowe mieszanki turystyczne często zawierają orzechy oblane cukrem wraz z suszonymi owocami i czekoladą, tworząc kombinacje bogate w kalorie, które łatwo spożyć w nadmiarze. Pani Halina, emerytowana bibliotekarka, sumiennie jadła zdrową mieszankę turystyczną codziennie, ale nie widziała oczekiwanych popraw zdrowotnych. Współpracując z dietetykiem, odkryła, że spożywała prawie 3 razy więcej niż zalecana wielkość porcji. Te gotowe mieszanki często sprawiają, że tracimy świadomość, ile tak naprawdę jemy. Badania wykazały, że średnio spożywamy o 30% więcej kalorii z pakowanych przekąsek niż szacujemy. Lepszą opcją jest stworzenie własnej mieszanki w domu, gdzie możesz kontrolować proporcje i wybierać zdrowsze składniki, takie jak niesolone orzechy, niesłodzone suszone owoce i odrobinę gorzkiej czekolady dla smaku. W ciągu roku wiele osób w naszej społeczności odkryło zaskakujące korzyści płynące z właściwego włączenia orzechów do swojej diety. Osoby cierpiące na sezonowe alergie zauważyły poprawę po zwiększeniu spożycia orzechów bogatych w witaminę E, szczególnie migdałów. Komfort stawów zwiększył się wśród tych regularnie spożywających przeciwzapalne orzechy włoskie i pekan. Problemy trawienne dramatycznie zmniejszyły się, gdy uczestnicy zaczęli namaczać swoje orzechy przez noc przed spożyciem, co ułatwiło ich trawienie.
Jakość snu poprawiła się u osób, które włączyły do swojej wieczornej rutyny orzechy bogate w magnez, takie jak migdały. Zdrowie zębów wykazało nieoczekiwane korzyści, ponieważ czynność żucia wymagana przy orzechach stymulowała produkcję śliny, naturalnie chroniąc zęby. Elastyczność skóry poprawiła się wśród regularnych konsumentów orzechów, prawdopodobnie dzięki zawartości zdrowego tłuszczu i witaminy E. Poziomy energii stabilizowały się u osób, które zastąpiły przetworzone przekąski małymi porcjami orzechów. Być może zastanawiasz się, jak najlepiej wprowadzić te zmiany w swoim życiu. Oto praktyczne wskazówki, które pomogły naszym najbardziej skutecznym uczestnikom. Zacznij od małych porcji, około 1-4 szklanki dziennie, aby uniknąć nadmiaru kalorii. Stwórz spersonalizowane mieszanki orzechów w pojemnikach wielokrotnego użytku. Namaczaj twardsze orzechy, takie jak migdały, przez noc, aby poprawić ich strawność. Dodawaj posiekane orzechy do istniejących posiłków, zamiast jeść je same. Znajdź partnera do wspólnego wprowadzania zdrowszych wyborów. Jedna szczególnie zdeterminowana kobieta stworzyła harmonogram rotacji orzechów, aby zapewnić sobie różnorodne składniki odżywcze przez cały tydzień. Po 6 miesiącach jej lekarz zauważył poprawę w wielu wskaźnikach zdrowotnych, od poziomów cholesterolu po pomiary gęstości kości. Czy kiedykolwiek próbowałeś wprowadzić podobne zmiany w swojej diecie? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Chciałbym poznać Twoją historię. Podsumujmy kluczowe informacje. Orzechy włoskie wspierają zdrowie mózgu, migdały chronią serce, pistacje pomagają w kontroli wagi, orzechy brazylijskie wspierają tarczycę, a orzechy pekan są mistrzami antyoksydantów. Z drugiej strony orzechy makadamia są kalorycznymi bombami, komercyjnie prażone nerkowce zawierają ukryty sód i oleje. Orzechy w czekoladzie to przesada cukrowa. Mocno przyprawione mieszanki orzechów mają sztuczne dodatki, a gotowe mieszanki trail mix często prowadzą do jedzenia nadmiernych porcji. Pamiętaj, że droga do lepszego zdrowia nie polega na dramatycznych zmianach, ale na konsekwentnych, świadomych wyborach, które szanują unikalne potrzeby Twojego ciała.
Wybierając orzechy, które włączasz do swojej codziennej diety, nie tylko odżywiasz swoje ciało, inwestujesz w swoją przyszłą jakość życia. Jesteś w wieku, w którym zasługujesz na to, by cieszyć się życiem w pełni, zachować swoją niezależność i budzić się każdego dnia z energią i radością. Te małe zmiany w diecie mogą przynieść ogromną różnicę w twoim samopoczuciu, a co najważniejsze, są proste do wprowadzenia i podtrzymania. Jeśli uważasz, że te informacje mogłyby pomóc komuś, kogo znasz, nie wahaj się udostępnić tego filmu. Razem możemy stworzyć społeczność ludzi, którzy wspierają się nawzajem w dążeniu do zdrowszego i szczęśliwszego życia w każdym wieku. Gratulacje! Napisz 100 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. Życzę Ci najlepszych zdrowia i szczęścia na świecie i do zobaczenia w następnym filmie.